Witam w kolejnym odcinku z Metal Gear Solid Phantom Pain, 41. misja Proxy War Without End.
Mission accepted.
Lecimy, słuchajcie. Tej misji chyba nie wykonywałem wcześniej.
Heading to Central Africa.
I słuchajcie, no tutaj chyba naszym celem będzie likwidacja jakichś tam wozów oraz helikoptera. Tego chyba nie robiliśmy wcześniej. Znaczy likwidowaliśmy już dużo wozów, ale akurat chodzi mi o ten sam rodzaj misji. To jest chyba pierwsza taka misja. Mój strój, słuchajcie, się trochę zmienił. Jak widzicie, tutaj mam Skulls, strój Skulls, ale możemy to zmienić. Parasite Suit, tak się nazywa. W sumie to dużo on nie daje. Special Prototype Combat Suit based on the Skulls Parasite Technology. Niby, słuchajcie, ma te same właściwości co Skulls, ale nie zauważyłem jakoś, nie wiem, być może się to jakoś aktywuje. Nie mam pojęcia. Może jest jakiś taki pancerz, który się aktywuje, więc nie wiem, bo nie włączyłem tego, nie wiedziałem jak. Tutaj możemy natomiast to zmienić, ponieważ ten dodaje nam dodatkowo szybszą regenerację zdrowia. Mogłoby to być. Okej, dobra, niech zostanie ten. Czemu nie? Misja, czekajcie, co by tu było dobrego? Pies się chyba nie przyda, raczej weźmiemy tak. Quiet też się nie przyda, ponieważ musimy mieć tutaj... Musimy mieć tutaj, słuchajcie... Musielibyśmy mieć kogoś, kto ma jakiś ciężki osprzęt, natomiast Quiet nie nadaje się do tego zadania, ponieważ ona ma snajperkę. Weźmiemy sobie kunia, bo kuń może nam się przydać, żeby szybko się po prostu przemieścić między punktem jakimś tam. Tu mniej więcej wiem, słuchajcie, co, no tak jak tam mówiłem, co trzeba zrobić, ale oczywiście tej misji jeszcze nie przechodziłem. Likwidacja pojazdów nie powinna być trudna, mam dosyć sporo takich teraz ładunków wybuchowych, więc są bazuki, słuchajcie, mam granatnik, także chociaż nie zmieniłem tu na granatnik, ale bazuka jest i C4 także mamy tam chyba 8 nawet sztuk, więc powinno być dobrze.
The CFA are assembling an armored column to the north of Nova Braga Airport. Your job is to wipe them out. Listen to the tape for the contract details. Just be aware that the column's commander served with 5 Commando and later made a name for himself in South Africa's 32 Battalion. He's a hardened veteran, so don't take him lightly. Boss, I have a report from the intel team. The targets are now on the move. I've sent their predicted route to your iDroid. Check your map.
No i zobaczcie, tu się zbliżamy właśnie do pierwszych naszych dwóch celów, które będziemy w pierwszej kolejności wykańczać. 700, około 700 metrów. One się cały czas poruszają i one przyjadą do nas. Tak na dobrą sprawę przyjadą. Ja po prostu
Be careful down there, boss.
podjadę, wiecie co, do drogi.
Updated.
Zaraz, zaraz, zaraz. Gdzieś chyba tu. Czekajcie, gdzie to jest? One jadą tu, okej. Wydaje mi się, że tu gdzieś musimy zrobić małą zasadzkę.
Marker placed.
Mam nadzieję, że one skręcą w tą stronę, bo nie jestem też pewien do końca.
Enemy presence detected. The map has been updated.
A no właśnie. Tutaj mam, słuchajcie, trochę problem. One chyba będą tutaj jechać, bardziej na tą drogę. Tak mi się zdaje. Albo przejadą przez tą wioskę. Ale chyba tu. Można zrobić też takie coś. Raz, dwa, trzy, cztery. I troszeczkę dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz gdzieś się szybko schować. No i czekać.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Będzie chyba idealnie. Super, chyba się udało.
The map has been updated.
Boss, we have new targets. Check your iDroid for the details.
Chyba się, moi drodzy, udało. One zaraz powybuchają całkowicie. Ten już wybuchł, a ten za chwilkę padnie. Dobra, w tamtym kierunku. Kolejne dwa. Chodźmy. One są troszeczkę osobno. Czekajcie, w którą on stronę jedzie? Tam. Nie wiem, czy będzie tędy przejeżdżał, czy nie.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Aha, już wiem. Już wiem, on się chyba tutaj zatrzyma. Mam troszeczkę czasu, aby pod niego podejść i go przetransportować w ten sposób, ok. Chodź, kuń.
Clouds approaching.
Nice work, boss.
The targets are almost history.
Extraction arrived at Mother Base.
Jeszcze jeden tylko. Widzicie, nie jest to takie trudne. Został nam jeden i jeszcze będziemy musieli się zająć, słuchajcie, śmigłowcem. Dosyć mocno opancerzonym swoją drogą. On się chyba też tu zatrzyma, co?
Extraction arrived at Mother Base.
Nie, ten przejechał.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Ale spokojnie, spokojnie. Pojedziemy tą drogą. I gdzieś się tam zasadzimy na niego. Stoi? Stoi. To dobrze. Jeszcze lepiej. Pięknie. Oberwał. Muszę być cały czas w ruchu. No, powinniśmy go rozwalić. Powinniśmy go w ten sposób rozwalić. Po jakimś czasie. Jak on tam wygląda? Już się dymi. I już się pali, już się pali, a helikopter już leci, moi drodzy. Helikopter już leci. Muszę wziąć jeszcze,
Just one target left.
Please select a drop point.
wezwać małe wsparcie.
Enemy presence detected. The map has been updated. Supplies requested.
That's an enemy gunship. Don't try to take down a gunship from the front. You won't win in a head-to-head shootout. Try to get behind it and take it down with missiles.
Supply drop complete.
Okej, został tylko śmigłowiec.
Supply drop complete.
Musimy zajść go jakoś od tyłu, słuchajcie. Jednym pociskiem raczej go nie wysadzę, tak mi się zdaje.
Just one target left.
Enemy presence detected.
Więc zrobię to troszeczkę inaczej.
The map has been updated.
Zrobię to troszeczkę inaczej. No, może i nie zrobię.
Detected. The map has been updated.
Dawaj, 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 dawaj. Pali się. Pięknie, mam cię. I po krzyku. To wszystko.
Nice work.
Teraz tylko wydostać się z tej strefy.
Completed the objective.
Mission Exfiltrated hot zone.
Now get out of there. We can't let them follow you. Throw off the enemies on your tail first.
Tylko wydostaniemy się z tej strefy i mamy misję zaliczoną. Super. Szybko poszło.
All right, the coast is clear. Mission complete. Mission complete, then.
Ranga S. No nie spodziewałem się, słuchajcie. Myślałem, że tu troszeczkę błędów takich było. Musiałem tam w jednym miejscu tylko wyciąć, ale i tak ranga S wyszła. Super. Kilka emblematów.
Boss, as we suspected, the mastermind behind the kids' escape was Eli. It's hard to believe, but apparently he'd been plotting an armed uprising against us. He could be hiding something else, too. Ocelot's gonna press him for answers. Get back here as quick as you can.
Where is
I told you, your father's not here.
he? <clears throat> They're back.
Yes, they're back. But don't get any bright ideas. Your quarters are under full surveillance. Your weapons privileges have been suspended. No more uprisings for you. Did you really think it would be that easy, Commander? You'll get your boys back. Hell, even see the boss, too. But first, I need to know what you sent them to do.
<clears throat> They wanted to leave.
To their homelands.
They wanted to go home. That's all.
So they were just homesick then.
Not quite. Militia warlords, PFs, the armies that murdered their families. Cousins, brothers, parents. They all had someone they wanted to kill.
<laughs> I told them, last chance to face the world with no regrets.
Last chance.
You better be ready for your drag back here. Ready to face the world as enemies. <laughs> I'm not like you! Goodbye, Father. I don't need you anymore.
Was Ralph really an accident? Or did Eli just rig it to stir up the boys? Either way, he had to have been planning for this all along. Bidding farewell to the world.
W końcu zaczęło się coś dziać. No i mamy, słuchajcie, wyszło szydło z worka. Cały mech został tutaj, no, zabrany po prostu z tej bazy przez Elaja. Reszta dzieciaków także uciekła.
Boss, we're looking for the kids and Sahelanthropus, but there's still no sign of them. We don't know if the chopper pilot is alive either. What have we gone and put in the hands of those kids? We don't know how bad this is until we find them. Also, regarding our concerns about Eli, I finished looking into whether or not he's a product of that project. I have an answer. I put it on tape. Give it a listen.
Boss, I've updated the mission list. We've received some new job offers. The details are on your iDroid.
Armia klonów. Dobra, zobaczmy, co tam za misje doszły. Jedna misja doszła.
Please select a mission.
42. Extreme Metallic Archaea. Już to robiliśmy, już pamiętam. Czekajcie, Fight of the Schools. A, widzicie. Będę musiał wyeliminować Skulls, zanim pogoda chyba się poprawi. Coś takiego. Rewards, zobaczmy. Okej. Nie, dobra, skończymy sobie w tym miejscu. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć!